B M eczka E dziewięćdziesiąt, trzysta dwadzieścia i sto pięćdziesiąt koni. Wymiana piast ham-, przednich i toczenie tarcz hamulcowych. Tarcze są przetoczone. Wszystkie trzy powierzchnie są zrobione. Tu mam już nowe piastki. Powierzchnie są przygotowane, wyczyszczone. Na kierownicy było bicie przy hamowaniu. Tarcze oczywiście były pokrzywione. Jedna tarcza miała sześć setek bicia. No ale niestety trzeba było wymienić też piasty, ponieważ piasty miały wżery korozyjne i powodowały krzywienie tarcz hamulcowych. Także obie piasty z przodu będą wymieniane. Samo przetoczenie tarcz hamulcowych nic by tutaj nie pomogło, ponieważ tarcze zaczęłyby znowu bić. Trzeba było wymienić piasty. Piasty miały bardzo duże wżery korozyjne. Miejscami było około piętnaście setek odchyłki, także to jest bardzo dużo. Po wymianie piast i po przetoczeniu tarcz będzie spokój. To jest E dziewięćdziesiąt, dwa tysiące piąty rok, trzysta dwadzieścia i dzięki, na razie.